Często w komentarzach pod naszymi filmami ludzie, którzy kupili nieruchomości nie z naszej firmy, skarżą się, że ostatecznie muszą płacić znacznie więcej. Doskonale rozumiem taką sytuację. Zwróciłeś się do agenta nieruchomości, który był zainteresowany pokazaniem ci ceny niższej niż jest w rzeczywistości. Nie powiedział ci o dodatkowych wydatkach, a ty wybrałeś go, ponieważ pokazał ci cenę niższą niż my pokazaliśmy, prawdziwą cenę. Koniecznie obejrzyj to wideo do końca. Na końcu opowiem ci, co konkretnie należy zrobić, krok po kroku, aby nie dać się oszukać. Dla wygody podzielimy tę listę wydatków na dwie części. To wydatki przy nabyciu i wydatki na utrzymanie. Proszę nie zwracaj dużej uwagi na liczby, które będę podawać, ponieważ te liczby są aktualne na dzisiaj. Już jutro może zmienić się prawodawstwo i mogą się zmienić, ale koniecznie zwracaj uwagę na te pozycje wydatków, abyś ich nie przeoczył i nie wpadł w nieprzyjemną sytuację. Pierwsza pozycja wydatków to właściwie koszt Twojej nieruchomości. Tutaj nie może być żadnych pułapek. Ta cena i jest ustalana w umowie kupna-sprzedaży i nie zmienia się przez cały czas. Nie mogę sobie tego wyobrazić. Ponieważ jeśli kupujący przyszedł do sprzedawcy, omówili wszystko, podpisali formularz rezerwacji, a kupujący od razu wpłacił depozyt rezerwacyjny, to są to już dokumenty prawne, dzięki którym można po prostu w jeden dzień zablokować ten obiekt nieruchomości w sądzie i dopóki nie rozliczą się z tym kupującym i jego prawnikiem, sprzedawca w ogóle nie będzie mógł wystawić swojej nieruchomości na rynek. Dlatego tutaj takiego nigdy nie było, nigdy nie słyszałem o takich historiach i nie ma w nich żadnego sensu. Dalej, opłata skarbowa w wysokości 0,5% wartości nieruchomości. Następny punkt to VAT w wysokości 5% wartości nieruchomości. Po tym dodatkowo płacicie podatek od przeniesienia tytułu w wysokości 12% wartości nieruchomości. Dlaczego? Dlaczego tak? 12%. Tytuł to świadectwo prawa własności. Ostatecznie deweloper, który buduje ten kompleks, dzieli świadectwo prawa własności do działki na wiele, wiele, wiele świadectw dla każdej konkretnej mieszkania. I kupujący ostatecznie musi przenieść to świadectwo na swoje imię. W ten sposób transakcja zostanie całkowicie zamknięta, a on stanie się 100% właścicielem tej nieruchomości. To znaczy, że to najważniejszy dokument. To najważniejszy dokument w tej transakcji. Jeśli nabywasz nieruchomość na rynku wtórnym, w większości przypadków zapłacisz w całości lub częściowo podatek korporacyjny oraz podatek od zysku kapitałowego, co w rezultacie wynosi 4,7% wartości nieruchomości. I ostatnie, W tym wykazie to podłączenie do zasilania elektrycznego i wodociągów od odpowiednich organizacji dostarczających. To zależy od danego samorządu, od danej sytuacji, czy osoba kupuje nową, czy kupuje z rynku wtórnego. Dlatego tutaj mogą być różne kwoty w zależności od danej konkretnej transakcji. Bardzo ważne jest, aby tego nie przeoczyć i przy podpisywaniu formularza rezerwacji zapytać sprzedawcę, ile to będzie kosztować, aby nie było to niemiłym zaskoczeniem, ponieważ może chodzić o kwotę przekraczającą 10 tysięcy lirów tureckich. Druga część naszej listy to koszty utrzymania nieruchomości. Lepiej wiedzieć o nich z wyprzedzeniem, aby nie otrzymać niemiłego zaskoczenia w postaci miesięcznych lub rocznych dodatkowych dużych wydatków. Cóż, po pierwsze trzeba płacić za utrzymanie tej nieruchomości niezależnie od tego, czy jest to obiekt indywidualny, czy obiekt znajdujący się w kompleksie. Tak czy inaczej, jeśli jest basen, jeśli jest jakiś ogród, wymaga to pielęgnacji. Drugie to opłata za media w gminie, za zaopatrzenie w wodę, oświetlenie ulic, sprzątanie ulic i wywóz śmieci. Następny punkt to opłata za rachunki za dostawę energii elektrycznej. Koszt dostawy energii elektrycznej może być bardzo niski lub bardzo wysoki, a jeśli masz zainstalowane panele słoneczne, w ogóle nic nie płacisz, a państwo jeszcze ci płaci. Znowu, to bardzo indywidualnie zależy od konkretnej nieruchomości. Wszystkie te szczegóły szczegółowo wyjaśniamy naszym klientom jeszcze przed tym, jak wybiorą konkretną nieruchomość i zapłacą za nią choćby grosz. Proszę o kontakt w celu uzyskania bezpłatnej konsultacji z naszymi pracownikami. Wszystkie szczegóły znajdują się w opisie tego wideo. Proszę również odwiedzić naszą stronę internetową, tam jest bardzo dużo przydatnych informacji na ten temat. A ostatnim punktem wydatków na utrzymanie nieruchomości jest podatek od nieruchomości, opłacany jest raz w roku lub dwa razy w roku. Od gminy może być również proporcjonalnie włączany do miesięcznych rachunków. To bardzo mała kwota, około 10 eurocentów za metr kwadratowy rocznie. Można więc uznać, że takiego podatku nie ma. Jednak nadal należy koniecznie wziąć te kwestie pod kontrolę i w odpowiednim czasie płacić, aby nie gromadziły się i nie naliczały odsetki. Proszę napisać w komentarzach pod tym wideo, czy byliście w takich sytuacjach, kiedy planowaliście nabyć nieruchomość za jedną kwotę, którą obiecał wam wasz sprzedawca, a ostatecznie zapłaciliście więcej. A teraz opowiem wam, jak tego uniknąć i zabezpieczyć się przed możliwymi stratami i oszustwem. Po pierwsze, współpracujcie tylko z licencjonowaną agencją nieruchomości. To oznacza, że musi to być osoba prawna, a osoba prawna, która została założona przed 2009 rokiem, ponieważ licencjonowanie na Północnym Cyprze odbywało się tylko w latach 2007-2008, a państwo nigdy więcej do tego nie wróciło. Niech to będzie również dla Was podwójna wskazówka. Taka agencja musi mieć polisę ubezpieczeniową od swojej odpowiedzialności zawodowej, aby w przypadku jakichkolwiek strat nie tylko agencja ponosiła odpowiedzialność swoimi pieniędzmi, ale także firma ubezpieczeniowa na wszelki wypadek. Przy okazji, właśnie taką agencją jest nasza firma, która działa na rynku od 2004 roku. Po drugie, co musicie koniecznie zrobić? Wszystkie koszty związane z nabyciem i utrzymaniem nieruchomości muszą być szczegółowo określone w formularzu rezerwacji oraz w umowie sprzedaży. Na formularzu rezerwacji powinna być podpis i pieczęć agencji zajmującej się sprzedażą nieruchomości. Jeśli wypełniasz ją w biurze dewelopera, również podpis i pieczęć firmy dewelopera. W treści umowy musi być koniecznie zaznaczone, że żadnych innych płatności w żadnych okolicznościach nie będziecie opłacać. Ponadto formularz rezerwacji agencji zajmującej się sprzedażą nieruchomości oraz deweloperzy, jeśli biorą udział w tym procesie, muszą podpisać przed tym, jak zapłacicie depozyt rezerwacyjny za daną nieruchomość, ponieważ zdarzają się sytuacje, gdy płacicie pieniądze, a potem dosłownie zaraz po tym zaczynają się jakieś niuanse i nieprzyjemne niespodzianki.